Dzień dobry serdecznie, wróciła La Liga z nowym sezonem, wrócił Real Madryt z nowymi piłkarzami, z nowym trenerem na ten sezon i Real Madryt na dzień dobry z La Liga wygrywa mecz z Osasuną i zdobywa pierwsze 3 punkty, ale bez wielkiego szału. Także nie przedłużając, zapraszam Was na odcinek po meczu Realu Madryt z Osasuną. Przypominam o hat-tricku mojego kanału, sub, like, dzwoneczek i oczywiście komentarz pod filmem. I także zachęcam Was do obserwowania mojego TikToka, zostawienia obserwacji, serduszka i komentarzy pod filmami, ponieważ tam też są bardzo dobre i ciekawe informacje na temat Realu Madryt. Także nie przedłużając, zaczynamy odcinek. Moi drodzy Madridistas, a więc sobie przypomnimy jeszcze raz ten skład Realu Madryt, który wystawił Xabi Alonso na to spotkanie. W bramce Courtois, w obronie Trent Alexander-Arnold, Militao, Hansen i Carreras. W pomocy Valverde, Tchouaméni, Güler i atak stanowili Brahim Diaz, Mbappé i Vinicius Junior. A z ławki rezerwowej weszli i zagrali w tym meczu Carvajal, Mastantuono, Gonzalo Garcia i Ceballos. A teraz przejdźmy do mojej opinii i analizy po meczu z Osasuną. A więc ta pierwsza połowa zaczęła się od tego, że od początku była dominacja Realu Madryt nad Osasuną. Mieliśmy większe posiadanie piłki. To myśmy dyktowali warunki gry, bo Osasuna głównie wyszła i miała taką taktykę, że wyjdzie pięciu obrońców i będzie silnie i głęboko bronić dostępu do bramki i będzie czekała na kontrataki, a my będziemy dominować przeciwnika pod każdym względem. I przez te pierwsze 15 minut naprawdę to, że była dominacja w tym meczu, to dobrze, ale graliśmy zbyt wolno, zbyt wolno myśmy stwarzali sobie sytuacje bramkowe. Jedyny pierwszy strzał to chyba 16 minuta, to strzał z dystansu Carrerasa niecelny, ale tak poza tym pierwsze 30 minut naprawdę było średnie.
I po 30 minutach gry już Real Madryt wszedł na troszkę wyższy poziom, graliśmy szybciej piłką, mieliśmy więcej sytuacji. Swoje sytuacje z dystansu miał Eder Militao i Huijsen, którzy uderzyli na bramkę Osasuny z bardzo daleka, ale niestety bramkarz Osasuny z kłopotami bronił te strzały. I później mieliśmy te sytuacje, po których bardzo fajnie Vinicius przytomnie zagrał do Mbappé. W jednej sytuacji Mbappé nie trafił czystą piłkę i bramkarz Osasuny nie miał problemu, żeby taki strzał obronić, a przy drugiej sytuacji Mbappé bardzo ładnie zastawił się w polu karnym, uderzył z takiego półobrotu, nadał piłkę rotacji i piłka minimalnie przeszła obok słupka i trafiła w bandy reklamowe, a szkoda, że nie wpadła do siatki, bo mógłby być piękny gol jeszcze w pierwszej połowie. I swoją sytuację w końcówce miała też Osasuna, która miała tam jedno wyjście, po którym Eder Militao przypadkowo klatką piersiową zagrał na wolne pole, do tej piłki dopadł Budimir i na całe szczęście trafił tylko w trybuny. Tak czy siak dominacja Realu Madryt była widoczna, ale do przerwy wynik nie zmienił się i pierwsza połowa zakończyła się wynikiem 0-0. W drugiej połowie przebieg meczu się nie zmienił, to Real Madryt dominował w tym meczu, a Osasuna broniła się. I przyszła zaraz ta szczęśliwa 50. minuta, kiedy Mbappé w polu karnym został sfaulowany przez obrońcę Osasuny i sędzia główny podyktował rzut karny dla Realu Madryt. I do piłki poszedł sam poszkodowany Mbappé. No i w 51. minucie spotkania Mbappé wykorzystał karnego, pewnie trafił do siatki i dał nam prowadzenie w meczu i było 1-0 dla Realu Madryt. W taki sposób Mbappé strzelił swojego pierwszego gola w nowym sezonie La Liga i w taki sposób Real Madryt po rzucie karnym strzela swojego pierwszego gola w tym nowym sezonie La Liga. Później jeszcze było kilka sytuacji na zdobycie kolejnych bramek, a to niestety Vinicius nie zdążył skończyć akcji po dobrym dośrodkowaniu w pole karne, a to przy dobrym podaniu Mbappé Tchouaméni jego strzał został zablokowany, a to Güler uderzył z dystansu i piłka minimalnie Za wysoko była nad poprzeczką i niestety nie wpadła w okienko bramki bramkarza Osasuny. Chociaż strzał Gila był naprawdę dobry. No i później Mastantuono, który wszedł, zaliczył dobry debiut, też był bardzo blisko zdobycia bramki, wygrał pojedynek o piłkę z jednym z obrońców Osasuny i niestety tylko uderzył w bramkarza Osasuny, a szkoda, bo to mógłby być piękny debiut dla Mastantuono, mógł strzelić swojego pierwszego gola, ale tak czy siak ważne, że Franco zagrał bardzo dobry debiut. No i Osasuna też miała takie dwie sytuacje, po których raz było groźne dośrodkowanie w pole karne i Trent, ta piłka Trenta przeleciała nad jego głową i niestety nie doskoczył do tej piłki i zgubił krycie, ale na całe szczęście Trent zdążył zablokować ten strzał i spokojnie w rękawicy miał piłkę Thibaut Courtois. No i druga taka sytuacja, po której Osasuna w końcówce spotkania mogła strzelić mam bramkę i na całe szczęście, gdyby nie dobra interwencja Hansela, gdyby nie to jego dobre krycie, to Budimir spokojnie mógł strzelić bramkę z główką, mogło być 1-1, a tak to na całe szczęście udało się nie stracić bramki, udało się te czyste konto zachować do końca tego spotkania. Jeszcze w końcówce Osasuna grała już w dziesiątkę, ponieważ jeden z zawodników uderzył Carvajala łokciem, za to sędzia dał oczywiście czerwoną kartkę i Osasuna grała w dziesiątkę. I jasne, sędziowanie też nie do końca było logiczne i dobre, bo tam też w pierwszej połowie Vinicius był faulowany i nawet faulu nie było, ale wiadomo, sędziowie w Hiszpanii nie są najlepsi na świecie i wolą pomagać innym drużynom niż Realowi Madryt. <laughs> Tak czy siak, ale zostawmy sędziego w spokoju. Najważniejsze jest to, że wygrywamy ten mecz, że mamy 3 punkty, że nie tracimy bramki w tym meczu, że udało się te czyste konto zachować. Jasne, gra była bez szału, ale wiadomo, to dopiero pierwsza kolejka ligowa. I jasne, nie wszyscy piłkarze Realu Madryt zagrali dobre zawody. Zawód Trent, który oczekiwania były trochę większe. Brahim Diaz też nie pokazał swojej magii w tym meczu wczorajszym. Güler też bardzo średni występ, też nie pokazał nic wielkiego.
Ale na plus dla mnie Huijsen i Carreras. Widać, że ta dwójka naprawdę bardzo dobrze zagrała we wczorajszym meczu. Nie dość, że Huijsen zagrał naprawdę dobre zawody, to Carreras udowadnia, że jest naprawdę bardzo dobrym lewym obrońcą, który może dać nam wiele w ofensywie i defensywie, także moim zdaniem Xabi Alonso w tym sezonie bardzo długo będzie stawiał na duet Huijsen-Carreras, bo to naprawdę procentuje naprawdę na dobrą grę w obronie. Mogę też jeszcze wymienić dobry występ debiutancki Mastantuono, dobry debiut. Szkoda, że nie strzelił bramki, nie zaliczył asysty, ale ważne, że pokazał się z dobrej strony kibicom na Bernabeu. Fajnie, że wrócił Carvajal po kontuzji na ligowe boiska i dał naprawdę więcej niż Trent Alexander-Arnold w tym meczu. Także Carvajal udowadnia, że trenerze, jestem gotowy do gry w pierwszym składzie. Taki sygnał dał Carvajal wczoraj. I Mbappé, o którym będziemy mówić później, to Mbappé naprawdę wczoraj po prostu bawił się na boisku jak chciał. Ale najważniejsze, zwycięstwo jest, są 3 punkty i udało się zachować czyste konto. No i tabela La Liga po tej pierwszej kolejce ligowej wygląda tak. Na pierwszym miejscu Barcelona, na drugim Rayo Vallecano, na trzecim Villarreal. Na ósmym miejscu jest dopiero Real Madryt z 3 punktami, ale spokojnie. To dopiero pierwsza kolejka. Najważniejsze jest to, że mamy zapisane 3 punkty, także tą pierwszą kolejką na razie nie ma co się przejmować, że Real Madryt jest ósmy. Spokojnie, jeszcze wiele kolejek przed nami i to dopiero została rozegrana pierwsza kolejka ligowa. Jak ktoś chce, może spokojnie tą tabelę spauzować, żeby ocenić, jak wygląda sytuacja w tabeli La Liga po tej pierwszej kolejce ligowej La Liga 25-26. I teraz to, co wszyscy kibice Realu Madryt lubią. Ulubiona kategoria wszystkich kibiców Realu Madryt na całym świecie. M jak Mbappé.
Kylian Mbappé naprawdę zaliczył bardzo dobry mecz. I to spowie Norbi, ale Mbappé też zaliczył dwie straty piłki. Też raz dobrze piłki nie podał. Jasne, Mbappé też w tym meczu miał gorsze momenty, ale popatrzcie, jak on się bawił wczoraj z obrońcami Osasuny. To po prostu jak on się bawił, jak on czarował, jak on te swoje piłkarskie triki udowadniał. Jak on tą piłkę na spokojnie, na luzie przyjął, to naprawdę poezja. Poezja i magia Mbappé. I widać, że Mbappé w tym pierwszym meczu udowodnił, że jest naprawdę w dobrej formie. Strzelił bramkę z karnego, wywalczył tego karnego, zagrał dobry mecz i najważniejsze jest to, że to po jego golu mamy te 3 punkty, mamy to pierwsze ligowe zwycięstwo. Także moja ocena za ten mecz to 5, bo wczoraj Mbappé naprawdę zagrał na piątkę z piłkarzami Osasuny. Także Mbappé, ocena moja to 5. No i na sam koniec tego odcinka. Co nas teraz czeka w drugiej kolejce? A czeka nas pierwszy wyjazd ligowy do Oviedo. Na mecz z Realem Oviedo, który wraca do La Liga po 24 latach przerwy. Real Oviedo wraca po 24 latach przerwy i po pierwszej kolejce, no wiadomo, zawiódł, przegrał z Villarreal, ale też miał swoją sytuację, też miał rzut karny, którego nie wykorzystał, ale bądź co bądź, umówmy się, gramy z zespołem, który awansował z drugiej ligi hiszpańskiej. No i jakie mam oczekiwania? Jeżeli chodzi oczywiście o ten mecz Oviedo. Oczekiwania moje są proste. Zagrać dobry wyjazdowy mecz. Wygrać ten mecz oczywiście i zdobyć kolejne 3 punkty. Jasne, dla Oviedo to będzie święto, bo przyjedzie wielki Real Madryt. W końcu po 24 latach na ich boiska zagrałem swój pierwszy mecz z wielkim klubem. Mówię tutaj o Oviedo, które zagra swój pierwszy mecz ligowy po tak długiej przerwie. Wiadomo, że Oviedo będzie nastawiony bardzo mocno, żeby udowodnić, że Real Madryt tutaj nie może wygrać tego meczu, bo wiadomo, to gra z Realem Madryt bez względu na rozgrywki to zawsze jest nastawiony na 100% gry. I jasne, mam też taką świadomość, że w tym meczu też mogą być Trudne momenty, że Oviedo też będzie miało swoje sytuacje, ale tak jak mówię przed każdym meczem, tutaj cel jest jasny. Wygrać Oviedo, zdobyć 3 punkty. Oczywiście to jest sprawa jasna, że trzeba ten mecz wygrać, zaliczyć kolejne 3 punkty, ale przede wszystkim zagrać naprawdę dobry mecz i liczę na to, że nasz zespół z Realem Oviedo na wyjeździe, a przypominam, że to dla Realu Madryt to będzie pierwszy wyjazdowy ligowy mecz. To najważniejsze, żeby w końcu Real Madryt zagrał na dobrym poziomie i liczę na to, że w końcu Real Madryt zagra o wiele lepszy mecz niż ten pierwszy, którego wczoraj mieliśmy. Także liczę na dobry mecz Oviedo, na zwycięstwo i nie chcę tutaj żadnych strat punktów, niespodzianek czy też porażki, bo strata punktu na początku sezonu nie jest dobra. I liczę na to, że Mbappé i spółka będą strzelać bramki w tym meczu. Także czekamy na 24 sierpnia 2025 roku. To oczywiście będzie niedziela i godzina 21:30. Także czekamy na ten mecz, czekamy na to, co się wydarzy się w tym spotkaniu wyjazdowym z Oviedo. Także dziękuję bardzo za ten odcinek. W komentarzu możecie napisać, jakie są wasze odczucia po meczu z Osasuną. To waszym zdaniem podobał wam się najbardziej na boisku, a to najbardziej zawiódł w wczorajszym meczu. I możecie napisać swoje oczekiwania przed meczem Realu Madryt z Realem Oviedo. Jak waszym zdaniem zakończy się ten mecz i czy waszym zdaniem uda się zagrać lepszy mecz i czy waszym zdaniem uda się zdobyć drugie 3 punkty i zaliczyć drugie zwycięstwo w tym sezonie La Liga. Także dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku na tym kanale tuż po ligowym meczu wyjazdowym z Realem Oviedo. Uno, dos, tres, Hala Madrid i nada más. Cześć!